Dobry Państwu, witam Państwa na przejściu granicznym Łysa Polana, jednym z najważniejszych przejść tatrzańskich. To, to przejście graniczne zostało właściwie unieczynnione, można tylko je przechodzić na piechotę, jest nieprzejezdne, de facto zostało zamknięte, a te zapory, które za mną widać, są po prostu częścią pewnej operacji propagandowej PiSu, której celem jest podbicie referendum, stworzenie poczucia zagrożenia, stworzenie takiej, takiego klimatu, w którym rządzący chcą mówić, że to oni Polskę chronią przed niebezpieczeństwem migrantów. To są rekwizyty tak naprawdę kampanii propagandowej PiSu, wyborczej kampanii. Prawda jest taka, że to przejście zostało właściwie unieczynnione. Widzimy z żołnierzy, widzimy z policjantów, ale co, co miesiąc przez granicę polsko-białoruską według da- danych strony niemieckiej przechodzi trzy tysiące migrantów. Ten płot jest dziurawy i nie są w stanie powstrzymać tego potoku migrantów. Natomiast tutaj odbywa się pewna propagandowa szopka w postaci zamykania przejść de facto granicznych. Ale w tym wszystkim jest jeszcze dodatkowy cel. To jest cel wykraczający poza wybory, ponieważ PiS, wpuszczając dziesiątki tysięcy e, pozornie legalnych migrantów do Polski w aferze wizowej, e, pracuje na rzecz tak naprawdę izolacji Polski w strefie Schengen, co oznacza w dalszym, w dalszych konsekwencjach grozi tym, że Polska zostanie wyizolowana w strefie Schengen. To znaczy, że zostaniemy wyizolowani w Europie. I dwie największe korzyści z członkostwa Polski w Unii Europejskiej, czyli swoboda przemieszczania się wewnątrz Unii oraz pieniądze europejskie, oddalają się od Polaków. To znaczy i te bariery, i niebranie pieniędzy europejskich jest tak naprawdę środkiem do celu. Otóż PiS chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Chce w finale doprowadzić do sytuacji, w której jeśli nie mamy pieniędzy, jeśli mamy zapory na granicach, to powie Polakom, po co nam ta Unia? Po co ona nam jest potrzebna, skoro ani nie mamy pieniędzy i mamy jeszcze kontrolę nad granicą. To jest ostateczny cel. I ja chcę tutaj przypomnieć słynne słowa Jarosława Kaczyńskiego, że wyjście z Unii Europejskiej byłoby moralnie słuszne. Otóż w tej chwili PiS w trakcie tej kampanii wyborczej, a także w swoim dalekosiężnym celu, w mojej opinii, właśnie realizuje ten scenariusz wychodzenia, wyprowadzania Polski z Unii Europejskiej. I te zapory, i ta cała propagandowa szopka z referendum I to manifestacyjne odbier- od, odmawianie wzięcia pieniędzy europejskich e, służy tak naprawdę temu, żeby w finale przekonać Polaków o bezsensie pozostawania w Unii Europejskiej. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego oni to chcą zrobić? No z bardzo prostego powodu. Unia Europejska to są wolne media, to są wolne sądy, to jest, to jest rząd, który nie ma swoich sędziów, to jest niezależna prokuratura, to jest po prostu prawo, które czego trzeba przestrzegać. Tak naprawdę PiS dąży do satrapii, jakiejś wschodniej satrapii, gdzie tak chce sobie podporządkować ten kraj nasz, jakby to była jego własność. Te wybory są także i o tym. Ale te wybory są tak naprawdę o tym, że można położyć kres temu cichemu procesowi wyprowadzania Polski z Unii Europejskiej, temu zasadniczemu celowi ukrytemu Prawa i Sprawiedliwości, bo oni nie pasują do Unii Europejskiej. Polacy pasują do Unii Europejskiej, ale PiS na pewno nie. I dzisiejsze spotkanie na tej granicy mm, i te zapory, funkcjonariusze są tylko i wyłącznie dekoracją w teatrze PiSu, którego cele są o wiele poważniejsze niż tylko przebieg tych wyborów. Mam nadzieję, że piętnastego października powstrzymamy proces wychodzenia Polski z Unii Europejskiej, odsuwając PiS od władzy. I tak jak zapowiedział Donald Tusk, jego pierwsza wizyta będzie w Brukseli po to, by uzyskać środki europejskie i będziemy w stanie o wiele skuteczniej panować nad przepływem um, uchodźców. Powstrzymamy ten nielegalny transfer migrantów do Polski. Wiemy, jak to zrobić bez takich rekwizytów, jakie są za mną. piętnastego października będziemy podejmować decyzję o Polsce w Europie albo Polsce poza Europą. To wszystko, co chciałem Państwu powiedzieć. Jeśli są pytania, bardzo proszę. Dziękuję bardzo.